No siemanko, witam wszystkich w odcineczku z takiej nowej serii, znaczy serii. E, po prostu będę robił odcinki z fajnych gierek, które wam polecam i będziecie mogli właśnie w te gierki grać, bo e, zawsze dostawałem kilka wiadomości dziennie na temat tego, czy zagram z wami, czy coś takiego, więc dlatego to jest seria, e, dzięki której będziecie mogli ze mną grać, będziecie mogli, nie wiem, popisać ze mną wiadomości, podzielić się wynikami, na przykład coś takiego. E, I będą tu różne gierki. Na przykład dzisiaj jest coś takiego jak FIFA na P C, tylko że to jest FIFA na przeglądarkę. No i ja zaczynam w ogóle w to grać, więc tak o, po pierwsze, linka do tej gry macie w opisie, więc możecie sobie się zarejestrować, jeżeli chcecie i ze mną pograć. E, musicie po prostu założyć konto i potwierdzić e-mail i to wszystko i zacząć grać ze mną. I wszystkie informacje będę wam dawał w, w filmach, więc tak. E, jest to gra Goal Unlimi-, Goalunited dwa tysiące czternaście i jesteśmy, jesteśmy podekscytowani, ma-, mogąc przywitać naszego najnowszego gracza. Musisz określić region, w którym mieszkasz, zanim będziesz mógł zarządzać swoim klubem. Jeżeli nie ma do wyboru takiego rejonu, regionu, na łazarskim rejonie nie jest kolorowo, czasem zapija się smutki, bywa chilloutowo. Jeżeli nie masz wyboru, jeżeli nie masz, jeżeli nie ma wyboru takiego regionu, wybierz inny, najbliższy tobie. Możesz także nadać nazwę swojemu klubowi. No to ja jestem w Polsce i naszym, na, mój klub to będzie, ym, mój klub to będzie, e, Chałturniki. E, Chałturniki. Chałturniki. E, jakby co, to nazywam się GaJos sześć dziewięć, więc możecie mnie dodawać. Ym, zaraz wam pokażę, gdzie to się robi, bo ja też jakoś... E... Oh, nie wybrałeś jeszcze widoku swojego stadionu. Udaj się do zakładki ze stadionem i kliknij w ikonę kamery. No i tak, serdecznie witamy. Jestem, y, jestem twoim mentorem, będę ci towarzyszył, gdy będziesz stawiał pierwsze kroki w grze. Jeden z fundamentów pełnej twój kapitał początkowy. Odbierz sto pięćdziesiąt tysięcy euro, ale super. A teraz sprawdźmy, co twoi zawodnicy mają do pokazania na boisku. E, są gotowi. E, sprawdź teraz ustawienie zespołu. E, drużyna i to, dobra, no to drużyna i klikamy <clears throat> drużyna i sprawdźmy ustawienie swojego zespołu. Mamy <clears throat> Kwalkowski, to chyba nie są prawdziwi, nie, to nie są prawdziwi zawodnicy, ale też jest Ostra Beka. Krok drugi z ósmu. <clears throat> To jest ustawienie twojego zespołu. Na każdy mecz możesz ustawić osobną formację lub po prostu użyć tak zwanego ustawienia standardowego. Kliknij na przycisku kapitan, a następnie na jednym zawodniku znajdujących się na boisku. Wskazówka. Najbardziej predyspozy-, predysponowanymi do roli kapitana są zawodnicy o charakterze przywódczym. Przywódczym, dobra. No to klikamy kapitan, wybieramy zawodnika i klikamy kapitan. Dobra, no to zobaczymy, kogo by tu wybrać na kapitana, jakiego leszcza.
Jakiego leszcza by tu wybrać na kapitana? No nie wiem, no. E, możesz jedynie miecze, mieszać. Charakter solidny. Ja chcę wybrać jakiegoś przywódczego skurwysyna, więc zaraz popularny, waleczny, solidny, elastyczny, żywiołowy, nieelastyczny, przepisowy. Musimy przywódczy znaleźć jakiegoś gościa, co jest przywódczy. Mm, żywiołowy. No, żywiołowego to ja nie chcę. O, jest przywódczy, dobra. No, nawet tak twarzowo może być. Nie jest takim strasznym, nie wygląda na takiego strasznego debila, ale ten typo będzie miał e, kapitana, e, będzie kapitanem, więc dla tego typa damy po prostu mm, wiek dwadzieścia dwa, mm, on ma numerek dwadzieścia pięć, jest to bramkarz, tak, jest prawonożny, mamy lewusa, mamy lewusa i prawonusa, tak, dobra. Damy dla dwudziestki piątki kapitana, yy, rożne będzie wykonywał ten typo, wszystkie, bo dwudziestka ósemka ma spoko wszystko, chyba. Yy, dwudziestka ósemka, moi drodzy, to jest Nieżbiak i Nieżbiak ma, no nie No Nieżbiak dobrze jak przypierdoli, no to poleci daleko piłeczka, poleci, poleci. No myślę, że na początku może być takie ustawienie. Yy... Oj, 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 co ja zrobiłem? Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Usunąłem jednego zawod- zawodnika, ale ze mnie ciota niemiłosierna. Dobra, yy, Kobaj, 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 chodź tutaj, chodź tutaj, pójdziesz tutaj, Kobaj, będziesz stał tutaj. Yy, możesz jedyną ustawię w tym kwadracie. Dobra, ustawimy sobie Kobaja tutaj. Tutaj będzie obrona, pomocnicy, tutaj też pomocni, pomocnico, obro, no, obrońcy, pomocni, pomo kurde mać, no. Teraz się zdenerwuję. My musimy was troszeczkę tak rozmieścić, żebyście tutaj, tutaj dośrodkowali takiego bęga takiego, żebyś dośrodkował. Tutaj widać, że mamy takich pomoc, też pomocników tutaj em, tro, troszeczkę takich zmęczonych, dlatego przydałoby się im troszeczkę em, dać, em, no dać trochę zjeść, nie wiem, weźcie, zjedzcie, czy gdzieś pójdźcie, wyjściowa jedenastka. Nasza taktyka to jest, e, taktyka e, nasza to jest, e, moim zdaniem gra z kontry, zawsze grałem, każdy swego, e, spalone, e, czy stosować spalone, tak, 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 stosujcie spalone, albo dobra, nie. Albo dobra, żeby było jak najbardziej realistycznie, no to zastosujcie sobie spalone. Tutaj mamy jakąś pomoc, widzicie, patrzcie. Tutaj mamy przyjaciele i dodawaj, dodaj, dodawajcie mnie do przyjaciół, będziecie mogli wtedy ze mną zagrać, coś takiego, będziemy mogli się porównywać i wtedy to będzie spoko, więc doda-, dodajcie mnie do swoich przyjaciół. E, możecie do mnie pisać wiadomości, e, też mogę wam odpisywać na wiadomości, też wchodzę w tą gierkę, będę odpisywać dla was, więc po prostu ym, Więc będziecie, będziemy mogli to jakoś grać ze sobą. Tak, tak możecie nawet wyzwania mi dawać do swojego... Do sw-, możecie wyzywać mnie, będę wtedy się z wami klepał na odcinku. Więc na pewno to taka seria, żebym z wami współ, współgrał i na pewno będziemy sobie grać. Co to, są też jakieś karty, sklep kart. Pewnie to są coś takiego, no takie karty jak w Fifie. Na razie nie. Dom, przegląd, twoje dane. Zobaczymy moje dane. Mężczyzna. Dobra. Piotr. Albo ym, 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 Jupiter. Jupiter ym, ym, Kowalski. Kowalski. Dobra, Jupiter Kowalski jest. Dobra. Jupiter Kowalski. Urodziny. Ja się urodziłem dziesiątego listopada dziewięćdziesiątego szóstego roku, więc, yy, więc będziemy mogli sobie tutaj, e, wiecie, yy, w siedemdziesiątym się nie urodziłem, nie, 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 nie. W dziewięćdziesiątym szóstym roku i w tym roku mam już osiemnastkę, będę miał osiemnastkę. Yy, strona domowa to już chuj. <clears throat> To jest mój e-mail, więc jak chcecie, to piszecie, ale mam inny e-mail do... To jest mój e-mail taki, yy, główny taki jakby, ale mm, i, e-mail mój do kontaktu, żebyście chcieli napisać coś do mnie, no to to jest gajostube kontakt i małpa gmail kropka com, więc dobra, zarządzanie kontem, wszystko jest w tej gitmalincia, e, hasło, em, menedżer, tu jest wszystko git, e, zapisujemy, em, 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 dobra, to się zapisuje, mamy dwieście dziesięć tysięcy euro, super, dobra, jest git, e, zapisane, dobra, można wyjść, e, wróć, e, wróć, e, trzeba jakiś mecz odegrać, em, może meczyk jakiś, co? Wszystkie sparingi, gazeta, transmisja, obligatoryjny jakiś meczyk taki walniemy, taki, żeby sprawdzić, czy jak się nasza drużyna sprawia, czy wygramy go. E, no i tutaj drużyna Chałturniki, <clears throat> F C Krakus, Orzeł Lubła-, Lubawka, e, Rangers Warszawa. No i co? No i możemy jakiś harmonogram meczów wejdziemy. Mm. Kolejka. E, Chałturniki z Victoria Store. O, wygraliśmy trzy jeden! Ale fajnie. Dobra, pierwszy mecz trzy jeden wygraliśmy. Chyba. No tak, no. Wiktoria, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Zobaczymy. No, widzicie? Y, on dostał czerwoną kartkę. Chałturniki, kurde, wygrali. Informacje o meczu. Opuścił klub, opuścił klub, opuścił klub. Widzicie? My to jednak wygrywamy. Tutaj gościu na rezerwie siedzą też cioty, więc na pewno wygramy to. Przegląd, twoje dane, meczyk, może sobie klub zobaczymy, stadion, możemy sobie wybrać stadion.
Będziemy mieli swój stadion. E, tu jest nasz, nasze wszystko. Dobra, trybuny. E, poziom, płyta boiska, utrzymanie, zero. Dobra, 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 dobra. Lepiej, lepiej, lepiej wybudować coś tutaj, bo jeżeli będziemy mieli niewybudowane, to będzie beznadziejnie. E, kolejka prac, e, przegląd, przegląd, przegląd. Mamy tutaj wszystko bieżące. E, na boisku, e, na boisku klepisku można od biedy rozgrywać mecze, a jednak nie jest on równy i gra na nim, gra na nim nie należy do przyjemnych. Ryzyko kontuzji wysokie. Powinniśmy zrobić nowy, ale musimy, żeby zwykłą trawę, musimy mieć po prostu poziom kariery jedenasty, więc na pewno nie jest spoko i musimy po prostu mecze dużo grać. Mm, więc sobie wszystkie mecze zrobimy, zagramy sobie jakiś meczyk. Ale tutaj możemy jakiś sobie rozegrać meczyk. E, zaraz sobie rozegramy coś. E, poczekajcie, zobaczymy. Tutaj F C, F C, aha, F C Ruda Śląska, meczyk o dziewiętnastej trzydzieści, więc po prostu czekamy na mecze. E, to jest twój najbliższy mecz, kliknij tu, aby ustalić skład i taktykę na ten mecz. No to sobie wejdziemy, e, i sp-, i sprawdzimy. No, wiecie co? Moim zdaniem jest super. Teraz trzeba wybrać jakiegoś typa, który ma taki silny pierdolnięcie, żeby dobry, żeby dobrze karne strzelał, żeby dobrze karne strzelał. Oczywiście damy, e, kapitana dla tego typa, bo on powinien być kapitanem. E, myślę, że wolny może strzelać ten typ, bo dwudziestka trójka moim zdaniem jest odpowiednia. Teraz udaję, że się znam, a tak naprawdę gówno się znam. Nie, nie, dobry jest, dobry jest, dobry jest, patrzcie, pozycja żyw-, żywiołowy jest, lewo i prawonożny jest, więc może strzelać, kurde, dobrze, może dobrze strzelać, o. Doświadczenie dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć ma, no. Eee, to, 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 ale dobry jest, dobry jest, dobry jest. Może być, może być. Do dwudziestka trójka będzie wykonywała wolne. Rożny już wiemy, kto ma wykonywać. I karne będzie wykonywać nasz, nasz najlepszy, y, Flagmański. Y, Flagmański, tak. Głąbiewski jest jeszcze, no spoko. Y, no dobra, no to następny mecz dziewiętnasta trzydzieści i będę sobie też w to grał, podczas kiedy wy, podczas kiedy nie będzie odcinków, więc na pewno was zapraszam, żebyście zagrali ze mną. Będzie też wiele fajnych gierek. O, zapisz. Dobra, zaraz zapiszę, więc zapisujemy. Dobra, klik na dole po prawej, aby zapisać ustawienie. Em, wszystko jest już chyba ustawione, moim zdaniem. Mm, wszystko jest ustawione, więc nie trzeba nic klikać, klikać zapisz. Em, dobra, każdy ma swoje zadanie, każdy ma swoje zadanie. Formacja trzy cztery trzy jest spoko, też nią zawsze, znaczy przeważnie grałem w FIFA. No, więc tak jak mówiłem, kończymy odcineczek. Te wszystkie odcineczki będą z kamerką, żebyście bardziej widzieli mnie i w ogóle. Więc dzięki wam za uwagę. Em, em, macie możliwość ze mną zagrania. Rzadko jest taka możliwość, dlatego wykorzystajcie ją. Em, więc dzięki wam za uwagę. Ja byłem GaJos, no i na razie.